Kochani seniorzy, drodzy Państwo, którzy przekroczyliście siedemdziesiątkę lub jesteście blisko tego wieku, to, co dzisiaj Wam powiem, może całkowicie zmienić Wasze codzienne życie już od stycznia przyszłego roku. Jeśli macie prawo jazdy, jeśli codziennie jeździcie do lekarza, na zakupy, do wnuków lub po prostu cieszycie się wolnością poruszania się własnym samochodem, to muszę Was ostrzec. Nadchodzą zmiany, które mogą Was zaskoczyć. Od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Polsce wchodzą w życie nowe przepisy dotyczące kierowców po siedemdziesiątym roku życia. I nie chodzi tu o jakieś drobne poprawki w kodeksie drogowym. To prawdziwa rewolucja, która dotknie setek tysięcy polskich seniorów. Ministerstwo Infrastruktury i Transportu przygotowało projekt, który już teraz budzi ogromne emocje, a wielu z Was pewnie nawet o nim nie słyszało. Czy będziecie musieli częściej chodzić na badania lekarskie? Czy Wam odbiorą prawo jazdy? Czy będą nowe opłaty? A może będą jakieś ulgi dla tych, którzy jeżdżą bezpiecznie? To wszystko omówimy dzisiaj krok po kroku, tak jak przy kawie przy kuchennym stole. Nie zostawię was z niedopowiedzeniami, bo to wasze zdrowie, wasza wolność i wasze pieniądze. Zostańcie ze mną przez najbliższe kilkadziesiąt minut, bo to naprawdę ważne. Ja wszystko wam wyjaśnię prostym językiem, bez prawniczego bełkotu, tak żebyście wiedzieli dokładnie, co was czeka i jak się do tego przygotować. Zacznijmy od tego, dlaczego w ogóle doszło do tych zmian. Widzicie Państwo, w ostatnich latach w Polsce znacznie wzrosła liczba wypadków drogowych z udziałem starszych kierowców. Statystyki G U S pokazują, że kierowcy powyżej siedemdziesięciu lat są częściej uczestnikami kolizji i wypadków. Nie dlatego, że jeździcie gorzej, ale dlatego, że z wiekiem pogarszają się naturalne zdolności. Wzrok, refleks, słuch, zdolność szybkiego reagowania. To nie jest wstyd, to po prostu biologia. Każdy z nas, jak się starzeje, to ma te same problemy. Ale problem polega na tym, że obecne przepisy obowiązujące w Polsce nie wymagają od kierowców po siedemdziesiątce regularnych badań lekarskich tak często, jak to jest w innych krajach europejskich. W Niemczech, Włoszech czy Austrii kierowcy po siedemdziesiątym roku życia muszą się badać co roku lub co dwa lata. U nas te badania są rzadsze i właśnie dlatego rząd uznał, że trzeba to zmienić. Nowe zasady mają poprawić bezpieczeństwo na drogach, ale też, co ważne, chronić was samych. Bo przecież nikt z was nie chce być przyczyną wypadku, prawda? Nikt z was nie chce zranić kogoś innego ani samego siebie. Te nowe zasady mają też na celu pomóc wam w porę zauważyć, jeśli coś się z waszym zdrowiem dzieje, jeśli wzrok już nie ten, jeśli refleks już nie taki szybki.
Ministerstwo podkreśla, że to nie jest żadna dyskryminacja, tylko troska o bezpieczeństwo wszystkich użytkowników dróg. No dobrze, to teraz konkretnie, co się zmienia od stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku? Po pierwsze, wszyscy kierowcy, którzy ukończyli siedemdziesiąty rok życia, będą musieli poddawać się obowiązkowym badaniom lekarskim co dwa lata, a nie jak dotychczas co pięć lat. To jest ogromna różnica. Jeśli macie siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt pięć czy osiemdziesiąt lat, to co dwa lata musicie pójść do lekarza i zrobić pełne badania psychofizyczne, żeby odnowić ważność prawa jazdy. Te badania będą obejmowały przede wszystkim wzrok. Musicie mieć odpowiednią ostrość widzenia, prawidłowe pole widzenia. Nie możecie mieć poważnych problemów z widzeniem zmierzchowym. Lekarz zbada też wasz słuch, bo dobry słuch to bezpieczeństwo. Musicie słyszeć syreny, klaksony, inne samochody. Będzie też sprawdzana sprawność ruchowa, czy macie dobry refleks, czy potraficie szybko zareagować w sytuacji zagrożenia, czy wasze stawy i mięśnie działają sprawnie. I co bardzo ważne, lekarz przeprowadzi z wami krótki test psychologiczny, żeby sprawdzić, czy nie macie problemów z pamięcią, koncentracją czy orientacją w przestrzeni. Bo wiecie państwo, choroby takie jak demencja czy Alzheimer rozwijają się powoli, często sami nie zauważacie, że coś się dzieje, a to może być bardzo niebezpieczne za kierownicą. Kolejna wielka zmiana, o której musicie wiedzieć, badania te będą płatne. Tak, niestety, ale N F Z nie pokrywa kosztów tych specjalistycznych badań dla kierowców. Musicie liczyć się z wydatkiem od około trzystu do pięciuset złotych za komplet badań. To zależy od regionu, w którym mieszkacie i od konkretnej przychodni. W dużych miastach ceny mogą być wyższe, w mniejszych miejscowościach może być trochę taniej. Ale załóżmy średnio czterysta złotych co dwa lata. Jeśli macie siedemdziesiąt lat i planujesz jeździć jeszcze przez dziesięć lat, to musicie wydać około dwa tysiące złotych na same badania lekarskie. To spory wydatek, zwłaszcza dla tych, którzy żyją z niewielkiej emerytury. Nie ma tutaj żadnych ulg ani zwolnień. Nie ma znaczenia, czy wasza emerytura to tysiąc pięćset złotych czy pięć tysięcy. Każdy płaci tyle samo. Dlatego warto już teraz zacząć odkładać pieniądze na te badania. Jeśli co miesiąc odłożycie dwadzieścia trzydzieści złotych na specjalne konto czy do koperty, to za dwa lata będziecie mieli potrzebną kwotę bez stresu. A teraz uwaga, to jest bardzo ważne. Jeśli nie przejdziecie tych badań lub jeśli przejdziecie je, ale wynik będzie negatywny, to automatycznie utracie prawo jazdy. Bez przedłużek, bez apelacji, bez drugiej szansy, od razu. To może być dla wielu z was szok, ale prawo jest tutaj bardzo jasne.
Jeśli lekarz stwierdzi, że wasz wzrok jest poniżej wymaganej normy, że macie poważne problemy z refleksem, albo że wynik testu psychologicznego wskazuje na problemy z pamięcią czy koncentracją, lekarz nie podpisze zaświadczenia lekarskiego, a bez tego nie dostaniecie przedłużenia prawa jazdy. I wtedy co? Wtedy musicie oddać prawo jazdy do urzędu, a jeżdżenie dalej będzie nielegalne. Grozi za to wysoka grzywna, nawet do pięciu tysięcy złotych, a w skrajnych przypadkach, jeśli spowodujecie wypadek, możecie nawet trafić do więzienia. Wiem, że to brzmi surowo, ale takie są przepisy. Dlatego tak ważne jest, żebyście traktowali te badania poważnie, żebyście wcześniej zadbali o swoje zdrowie. Jeśli już teraz macie problemy ze wzrokiem, idźcie do okulisty. Może potrzebujecie nowych okularów. Jeśli macie problemy ze słuchem, idźcie do laryngologa. Może potrzebujecie aparatu słuchowego. Jeśli czujecie, że macie problemy z pamięcią, idźcie do neurologa, nie czekajcie do ostatniej chwili. Teraz może pomyślicie, a co z tymi, którzy nie mają żadnych problemów zdrowotnych, którzy czują się świetnie, jeżdżą od pięćdziesięciu lat bez żadnego wypadku? Czy też muszą się badać co dwa lata? Niestety tak. Prawo nie robi wyjątków. Nawet jeśli jesteście w doskonałej formie, nawet jeśli macie refleks dwudziestolatka i wzrok orła, musicie przejść te badania. To jest podobnie jak z ubezpieczeniem. Płacimy wszyscy, nawet ci, którzy nigdy nie mają wypadku. Rząd mówi, że to konieczne dla bezpieczeństwa publicznego. Oczywiście, możecie się z tym nie zgadzać. Możecie uważać, że to niesprawiedliwe i macie do tego prawo. Ale przepis jest obowiązkowy dla wszystkich kierowców po siedemdziesiątym roku życia, bez wyjątku. Nawet posłowie, senatorowie, ministrowie, jeśli ukończyli siedemdziesiąt lat, też muszą się badać co dwa lata. Tu nie ma żadnych przywilejów. Idźmy dalej. Co się stanie, jeśli nie przejdziecie badań w terminie? Załóżmy, że wasze prawo jazdy traci ważność pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a wy z jakiegoś powodu nie poszliście na badania. Zapomnieliście, nie mieliście pieniędzy, byliście chorzy. Co się wtedy dzieje? Od pierwszego marca wasze prawo jazdy jest nieważne. Jeśli policja zatrzyma was na drodze i okaże się, że jeździcie z nieważnym prawem jazdy, to dostaniecie mandat w wysokości od pięciuset do nawet dwóch i pół tysiąca złotych. A jeśli spowodujecie wypadek lub kolizję z nieważnym prawem jazdy, to wasza polisa O C może odmówić wypłaty odszkodowania. To oznacza, że będziecie musieli zapłacić za szkody z własnej kieszeni, a to może być dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści tysięcy złotych albo nawet więcej, jeśli kogoś zranicie. Dlatego błagam was, nie ryzykujcie. Nie myślcie sobie, a jeszcze miesiąc, dwa, nic się nie stanie. Przygotujcie się z wyprzedzeniem. Umówcie wizytę u lekarza na miesiąc, dwa przed terminem wygaśnięcia prawa jazdy.
Dzięki temu będziecie mieli czas na ewentualne dodatkowe badania, jeśli lekarz coś wykryje. Teraz bardzo ważna sprawa. A co z tymi, którzy mieszkają na wsi albo w małych miasteczkach, gdzie nie ma łatwego dostępu do lekarzy specjalistów? Co z tymi, którzy nie mogą sobie pozwolić na wydanie czterystu złotych co dwa lata? Ministerstwo mówi, że przygotowuje rozwiązania. Podobno będą mobilne punkty badań, które będą przyjeżdżać do mniejszych miejscowości, żeby seniorzy nie musieli jeździć do dużych miast. Podobno będą też jakieś dopłaty dla osób o najniższych dochodach. Ale to wszystko jest jeszcze na etapie projektu. Nic konkretnego jeszcze nie zostało uchwalone. Dlatego na razie musicie liczyć na siebie. Jeśli mieszkacie daleko od miasta, zaplanujcie sobie wyjazd z wyprzedzeniem. Może możecie pojechać z kimś z rodziny, z sąsiadem, może możecie skorzystać z komunikacji publicznej. Jeśli nie macie pieniędzy, porozmawiajcie z rodziną. Może dzieci albo wnuki pomogą wam pokryć koszty badań. To naprawdę ważne, żebyście nie zostali bez prawa jazdy tylko dlatego, że zabrakło wam środków czy możliwości dojazdu. Kolejny temat, który was na pewno interesuje, czy będą jakieś ułatwienia dla tych, którzy jeżdżą bezpiecznie? Tak, tutaj mam dla was dobrą wiadomość. Ministerstwo przygotowało program dobrowolnych kursów doskonalenia techniki jazdy dla seniorów. Jeśli ukończycie taki kurs, trwa on zazwyczaj dwa dni, kosztuje około trzysta złotych, to dostaniecie certyfikat, który może być uwzględniony przez lekarza przy ocenie waszej sprawności. Nie oznacza to, że lekarz automatycznie poda wam prawo jazdy, jeśli nie przejdziecie badań, ale może to być dodatkowy atut. Na tych kursach nauczycie się nowych technik bezpiecznej jazdy. Przypomnicie sobie zasady ruchu drogowego. Przećwiczycie reakcje w trudnych sytuacjach. To naprawdę dobra inwestycja. Nie tylko dlatego, że może pomóc przy badaniach, ale przede wszystkim dlatego, że zwiększy waszą pewność siebie i bezpieczeństwo na drodze. Wiele ośrodków nauki jazdy organizuje już takie kursy, szczególnie w dużych miastach. Zachęcam, żebyście sprawdzili w swoim mieście, czy są dostępne takie szkolenia. Czasami są organizowane przez gminy czy organizacje seniorskie i wtedy mogą być tańsze albo nawet darmowe. Teraz bardzo ważna rzecz, o której mało kto wie. Jeśli utracie prawo jazdy, to czy możecie je odzyskać? Tak, teoretycznie możecie, ale to nie jest proste. Jeśli lekarz stwierdził, że macie problemy zdrowotne, które dyskwalifikują was z prowadzenia pojazdu, to musicie naprawić te problemy. Jeśli to był wzrok, musicie przejść leczenie, kupić odpowiednie okulary lub soczewki i ponownie zrobić badanie wzroku. Jeśli to był słuch, musicie kupić aparat słuchowy i przyzwyczaić się do niego, potem znowu zrobić badanie słuchu. Jeśli to były problemy psychologiczne czy neurologiczne, musicie przejść leczenie, brać leki, jeśli są zalecone i po jakimś czasie, zwykle po sześciu miesiącach, możecie poprosić lekarza o ponowne badanie. Jeśli lekarz stwierdzi, że wasz stan się poprawił, że jesteście znowu zdolni do prowadzenia pojazdu, może podpisać zaświadczenie i wtedy możecie ubiegać się o przywrócenie prawa jazdy.
Ale to wszystko kosztuje pieniądze i czas. Ponowne badania to kolejne czterysta złotych. Leczenie to kolejne wydatki. Dlatego lepiej dbać o zdrowie na bieżąco, żeby w ogóle nie dopuścić do utraty prawa jazdy. A co z tymi, którzy w ogóle nie chcą już jeździć, ale mają ważne prawo jazdy? Czy musicie je oddać? Nie, nie musicie. Jeśli sami zdecydujecie, że nie chcecie już prowadzić samochodu, bo czujecie, że nie dacie już rady, bo macie lęk przed jazdą, bo po prostu nie potrzebujecie już samochodu, możecie po prostu przestać jeździć i tyle. Prawo jazdy może sobie leżeć w szufladzie, nie musicie go oficjalnie oddawać, ale jeśli chcecie je oficjalnie zrzec się prawa jazdy, możecie pójść do urzędu miejskiego lub powiatowego i złożyć odpowiedni wniosek. Wtedy wasze prawo jazdy zostanie unieważnione na zawsze. Dlaczego mielibyście to robić? Bo czasem rodzina naciska, bo dzieci się martwią, że będziecie jeździć, mimo że nie powinniście. Wtedy oficjalne oddanie prawa jazdy może dać im spokój. Ale uwaga, to jest decyzja nieodwracalna. Jeśli raz się zrzekniecie prawa jazdy, to nie możecie go odzyskać. Będziecie musieli zdawać egzamin od nowa, jak ktoś, kto nigdy nie miał prawa jazdy. A to już w waszym wieku jest prawie niemożliwe. Egzamin teoretyczny, egzamin praktyczny, całe szkolenie. Dlatego dobrze zastanówcie się, zanim podejmiecie taką decyzję. Teraz porozmawiajmy o pieniądzach, bo to też was interesuje. Jak te wszystkie zmiany wpłyną na wasz domowy budżet? Obliczyłem to dokładnie. Jeśli macie siedemdziesiąt lat i planujecie jeździć do osiemdziesięciu lat, to w ciągu tych dziesięciu lat musicie przejść pięć badań lekarskich. Co dwa lata jedno badanie. Przy średniej cenie czterysta złotych za badanie to daje dwa tysiące złotych. Jeśli dodatkowo zrobicie kurs doskonalenia techniki jazdy trzysta złotych, to razem mamy dwa tysiące trzysta złotych przez dziesięć lat. To średnio dwieście trzydzieści złotych rocznie. Dla kogoś, kto ma emeryturę dwa tysiące złotych, to około dziesięć procent rocznego dochodu przeznaczonego tylko na badania i kursy, żeby móc jeździć. Doliczmy do tego koszty eksploatacji samochodu. Paliwo, przeglądy, ubezpieczenie, naprawy i nagle okazuje się, że samochód to ogromny wydatek dla seniora. Dlatego wiele osób zaczyna się zastanawiać, czy naprawdę warto utrzymywać samochód, czy może lepiej sprzedać auto i korzystać z taksówek, komunikacji publicznej albo pomocy rodziny. To jest bardzo indywidualna decyzja. Jeśli mieszkacie na wsi, gdzie nie ma autobusów, gdzie do najbliższego sklepu jest pięć kilometrów, to samochód jest niezbędny. Ale jeśli mieszkacie w mieście, gdzie jest dobra komunikacja, gdzie macie wszystko blisko, może rzeczywiście warto to przemyśleć. Jest jeszcze jedna rzecz, o której chcę wam powiedzieć: uprawnienia kategorii. Nowe zasady dotyczą wszystkich kategorii prawa jazdy, nie tylko K A T. B, czyli samochody osobowe, ale też K A T. A, czyli motocykle, K A T. C, czyli ciężarówki i inne.
Jeśli macie kilka kategorii, to badania obejmują wszystkie naraz. Nie musicie robić osobnych badań dla każdej kategorii, to dobrze. Ale jeśli macie na przykład prawo jazdy K T C i pracujecie jeszcze jako kierowca zawodowy, a znam takich seniorów, którzy po siedemdziesiątce wciąż jeżdżą ciężarówkami, to wymagania będą jeszcze ostrzejsze. Dla kierowców zawodowych badania będą co rok, nie co dwa lata i będą bardziej szczegółowe. Będzie też wymagana dokumentacja medyczna z ostatnich lat. Historia chorób, przyjmowane leki, wszystko. To ma sens, bo kierowca ciężarówki odpowiada nie tylko za siebie, ale też za ładunek i innych uczestników ruchu. Jeśli jesteście w takiej sytuacji, musicie to wszystko wziąć pod uwagę. Jeszcze jedno ostrzeżenie. Uważajcie na oszustów. Wiem, że to brzmi dziwnie, ale już teraz pojawiają się firmy i osoby, które oferują szybkie badania lekarskie dla seniorów bez kolejek albo gwarantowane zaświadczenie bez względu na wynik badań. To są oszuści. Jeśli ktoś obiecuje wam, że dostaniecie zaświadczenie lekarskie bez prawdziwych badań albo że lekarz przymknie oko za dodatkową opłatą, nie dajcie się nabrać. Po pierwsze, to jest nielegalne. Po drugie, narażacie nie tylko siebie, ale też innych ludzi. Jeśli rzeczywiście macie problemy zdrowotne, które dyskwalifikują was z prowadzenia samochodu i mimo to jeździcie, możecie spowodować wypadek, zranić kogoś, nawet zabić. Tego nie da się odkręcić. Po trzecie, jeśli wyjdzie na jaw, że kupiłyście fałszywe zaświadczenie, a kontrole są coraz częstsze, grozi wam kara więzienia do dwóch lat i ogromna grzywna. Nie warto. Róbcie badania uczciwie, u prawdziwych lekarzy, w certyfikowanych placówkach. Lista takich placówek jest na stronie internetowej Ministerstwa Zdrowia i Wojewódzkich Ośrodków Medycyny Pracy. Chcę też poruszyć temat tego, jak ta zmiana wpłynie na wasze życie codzienne i emocjonalne. Dla wielu z was samochód to nie tylko środek transportu, to symbol wolności, niezależności, godności. Kiedy macie samochód, nie musicie prosić dzieci, żeby was zawiozły do lekarza. Nie musicie czekać godzinami na autobus. Możecie pojechać gdzie chcecie, kiedy chcecie. Utrata prawa jazdy to dla wielu seniorów prawdziwy dramat. Czują się jak więźniowie we własnym domu. Czują się zależni od innych. Czują się bezużyteczni. Rozumiem to bardzo dobrze. Ale musicie też zrozumieć, że te przepisy nie są po to, żeby was karać albo ograniczać. Są po to, żeby chronić. Statystyki są bezlitosne. Kierowcy po siedemdziesiątym roku życia mają trzy razy więcej wypadków niż kierowcy w średnim wieku. I to nie dlatego, że jeździcie gorzej technicznie, ale dlatego, że wasze ciało, wasze zmysły już nie działają tak szybko. To nie jest wstyd, to naturalne. Dlatego proszę was, podejdźcie do tych badań spokojnie, bez lęku, ale też bez buntu.
Jeśli przejdziecie badania i lekarz stwierdzi, że jesteście w pełni sprawni, świetnie, jeździcie dalej ze spokojem. Ale jeśli lekarz powie, że jednak nie powinniście już prowadzić, przyjmijcie to z godnością. To nie koniec świata. Są inne sposoby na zachowanie niezależności. Korzystanie z komunikacji publicznej, taksówki, rowery elektryczne, hulajnogi elektryczne, pomoc sąsiadów i rodziny. A w większych miastach coraz więcej jest usług dowożenia seniorów do lekarza czy na zakupy. Teraz chciałbym Wam powiedzieć, jak się przygotować do tych badań, żeby mieć jak największe szanse na pozytywny wynik. Po pierwsze, dbajcie o wzrok. Jeśli nosicie okulary, upewnijcie się, że macie aktualne badanie wzroku, nie starsze niż rok. Jeśli czujecie, że widzicie gorzej, idźcie do okulisty wcześniej. Może potrzebujecie nowych szkieł. Po drugie, dbajcie o słuch. Jeśli macie problem ze słuchem, nie wstydźcie się aparatu słuchowego. Dzisiejsze aparaty są małe, dyskretne, bardzo skuteczne. Z aparatem słuchowym możecie nadal prowadzić samochód, pod warunkiem, że aparat jest dobrze dobrany. Po trzecie, dbajcie o sprawność fizyczną. Nie musicie biegać maratonów, ale regularne spacery, lekka gimnastyka, ćwiczenia rozciągające – to wszystko pomoże Wam zachować sprawność ruchową i dobry refleks. Po czwarte, dbajcie o umysł. Rozwiązujcie krzyżówki, czytajcie książki, uczcie się nowych rzeczy, spotykajcie się z ludźmi, rozmawiajcie. Wszystko to pomaga zachować dobrą pamięć i koncentrację. Jeśli przyjmujecie leki, upewnijcie się, że nie wpływają negatywnie na zdolność prowadzenia pojazdu. Niektóre leki mogą powodować senność, zawroty głowy, problemy z koncentracją. Zapytajcie swojego lekarza prowadzącego, czy wasze leki są bezpieczne dla kierowców. Czasem można zmienić lek na inny, który nie ma takich skutków ubocznych. Chcę też wspomnieć o bardzo praktycznej sprawie – terminach. Kiedy dokładnie musicie zrobić te badania? Wasze prawo jazdy ma datę ważności. Jest tam napisane, do kiedy prawo jazdy jest ważne. Załóżmy, że macie datę piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego szóstego. To oznacza, że badania musicie zrobić najpóźniej do połowy lutego, żeby mieć czas na załatwienie formalności w urzędzie. Bo samo badanie to nie wszystko. Potem musicie pójść do urzędu miejskiego lub gminnego z zaświadczeniem lekarskim, z aktualnym zdjęciem, z dowodem osobistym i złożyć wniosek o wymianę prawa jazdy. To znowu trwa tydzień, dwa tygodnie i jest opłata sto złotych za wydanie nowego dokumentu prawa jazdy. Więc oprócz czterystu złotych za badania musicie doliczyć jeszcze sto złotych za nowe prawo jazdy. Razem pięćset złotych co dwa lata. Warto o tym wiedzieć i zaplanować sobie budżet. Radzę prowadzić sobie notes albo kalendarz, w którym zaznaczacie ważne daty, kiedy upływa ważność prawa jazdy, kiedy musicie umówić się na badania, kiedy iść do urzędu. Dzięki temu unikniecie stresu w ostatniej chwili. Jeszcze jedno. Co jeśli w trakcie tych dwóch lat coś się z wami stanie?
Załóżmy, że przeszliście badania w styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego, wszystko było w porządku. Dostaliście prawo jazdy ważne do stycznia dwa tysiące dwudziestego ósmego. Ale w międzyczasie, w grudniu dwa tysiące dwudziestego szóstego, mieliście udar, zawał albo rozwinął się u was Alzheimer. Co wtedy? Teoretycznie wasze prawo jazdy jest ważne do stycznia dwa tysiące dwudziestego ósmego, ale prawo mówi wyraźnie, jeśli w trakcie ważności prawa jazdy nastąpi nagłe pogorszenie stanu zdrowia, które dyskwalifikuje z prowadzenia pojazdu, to macie obowiązek natychmiast zaprzestać jazdy i zgłosić się do lekarza. Jeśli tego nie zrobicie i wyjdzie to na jaw, na przykład spowodujecie wypadek, możecie mieć ogromne problemy prawne. Ubezpieczyciel może odmówić wypłaty, prokuratura może postawić wam zarzuty. Dlatego musicie być uczciwi sami ze sobą. Jeśli czujecie, że coś się zmieniło, że gorzej widzicie, że macie zawroty głowy, że zapominacie rzeczy, nie czekajcie na kolejne badania za dwa lata. Idźcie do lekarza już teraz. To wasz obowiązek i wasza odpowiedzialność. No i na koniec, najważniejsza rada. Nie bójcie się tych zmian. Tak, to są nowe przepisy, tak? To będzie trochę kosztować, trochę czasu i wysiłku. Ale to nie jest żaden zamach na wasze prawa. To nie jest dyskryminacja. To jest troska o bezpieczeństwo, wasze i wszystkich innych ludzi na drodze. Pomyślcie o tym tak. Te badania to trochę jak przegląd samochodu. Samochód też musicie co roku badać technicznie, żeby sprawdzić, czy jest bezpieczny. Nikt nie oburza się na to, że trzeba robić przegląd samochodu, a przecież kierowca jest dużo ważniejszy niż samochód. Kierowca to człowiek, który odpowiada za życie, swoje i innych. Dlatego warto sprawdzić, czy ten kierowca